Szanowni Państwo, już niedługo razem z najbliższymi zasiądziemy przy wigilijnym stole. Zjednoczeni tradycją i poczuciem wspólnoty zatrzymamy się na chwilę w codziennej gonitwie przez życie kończącej ten szczególnie trudny rok. Niech atmosfera tego wyjątkowego czasu przyniesie niezapomniane chwile, natchnie nas optymizmem i wiarą w dobro, dając siłę i odwagę, by sięgać po wymarzone. Oby ten świąteczny czas był dla nas i naszych bliskich zdrowy i szczęśliwy, a nowy rok niech przyniesie satysfakcję, dobrą energię i sukcesy we wszystkich sferach naszego życia. W imieniu Kolegium Rektorskiego oraz Senatu Uczelni życzę Państwu radosnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, ciepłych i beztroskich oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku.